Cześć, jestem Michał i mam 17 lat. Mieszkam w Jodłowej, gdzie wraz z rodzicami prowadzimy małe gospodarstwo rolne. Położone jest one w południowo-wschodniej części Polski, a liczne pagórki i malownicze krajobrazy to codzienny widok. Ale jako że jestem w wieku edukacyjnym, to praktycznie każdy mój dzień zaczyna się od szkoły. Od 2 lat uczęszczam do Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego im. Jana Pawła II w Brzostku. Jestem uczniem trzeciej klasy Technikum Mechanizacji Rolnictwa i Agrotroniki. Wybrałem tę szkołę, ponieważ posiada piękne tradycje oraz, co ważne, jest pod patronatem Ministerstwa Rolnictwa, przez co mogę rozwijać swoje zainteresowania i pasje, a zdobytą wiedzę wykorzystywać w rodzinnym gospodarstwie. Nasze gospodarstwo ukierunkowane jest na produkcję zwierzęcą, w głównej mierze bydła mięsnego, które to też hodujemy w systemach wolnostanowiskowych lub pastwiskowych z dostępem do schronienia, przez co nasze zwierzęta są wolne i szczęśliwe. Oprócz bydła w gospodarstwie posiadamy małą pasiekę, dzięki której pozyskujemy naturalny miód, ale i nie tylko, oraz przydomową grządkę, na której rosnące warzywa są wolne od nawozów sztucznych oraz chemicznych środków ochrony roślin, przez co nasza rodzina może się zdrowo odżywiać. Ponieważ w gospodarstwie jest pasieka, dużą uwagę zwracam, aby w płodozmianie gościły rośliny miododajne. W tym roku jest to gryka, ale w ubiegłych latach były to również facelia czy też gorczyca. Są takie dni w kalendarzu, które dla polskiego rolnictwa są bardzo ważne. Przykładami tych dni są święto Matki Boskiej Zielnej czy też Dożynki. Ja jako osoba mocno związana z rolnictwem staram się aktywnie uczestniczyć w tych wydarzeniach, przez co mam nadzieję, że te piękne tradycje przetrwają następne pokolenia. Na koniec chciałbym podzielić się kilkoma planami co do przyszłości. W pierwszej kolejności chcę skupić się na dobrze napisanej maturze, co pozwoliłoby mi wybrać się na fajne studia związane z moimi zainteresowaniami. W późniejszym czasie chciałbym przejąć gospodarstwo i przekształcić je w pełni ekologicznym, skupiając się na produkcji najwyższej jakości wołowiny restauracyjnej.